Biegam, bo lubię, zawsze byłem w sporcie, tak, od szkoły podstawowej uprawiałem sport, z racji tego, że w wieku już takim po 40 raczej nie uprawia się sportów drużynowych, tak, sporty indywidualne. Bieganie jest akurat taką formą, która fajnie się sprawdza, tak, można sobie biec samemu, zostać samemu ze swoimi myślami, można sobie wyczyścić, a przy okazji jest to zdrowie, tak.
Jurajski Festiwal Biegowy oferuje dystanse dla różnych osób, tych, którzy amatorsko bawią się w bieganie lub startują zawodowo na dystansach krótszych, bo zaczynają się tutaj dystanse od 10 km, jest 25-50, ale rzeczywiście są biegi ultra 100 i 200 km, które są jedne z trudniejszych biegów w Polsce. I tutaj startują zawodnicy, którzy naprawdę bardzo dużo trenują, przygotowują się. Polska wbrew pozorom bardzo wielu zawodników takich biegających biegi ultra ma.
Ja wcześniej grałam w rugby.
Naszej trasy 50, niespełna 52-kilometrowej.
Żeby w rugby móc sobie powalczyć, trzeba najpierw zawodniczkę złapać.
Zapraszamy więc do strefy startowej. To już ostatni moment, żeby do tej strefy się zgłosić, zająć miejsce i za 7 minut startujemy.
Ponieważ w bieganiu byłam słaba, zaczęłam biegać. Później coś tam w moim życiu się pozmieniało, rugby się skończyło, a bieganie zostało. Po prostu człowiek się wkręcił. Mam dwójkę dzieci, podczas biegania można pomyśleć. Im one więcej gadają, tym ja dłużej biegam.
Nadal szukamy zawodnika z numerem 630, jeśli dobrze pamiętam.
<laughs> I dystanse się wydłużyły.
Paradoksalnie wiele osób zdziwiło się, że Jura Krakowsko-Częstochowska to nie jest, że to nie są góry, ale to nie jest płaski teren. Rzeczywiście tu są trudne interwałowe podbiegi po poszczególne wzniesienia, skałki. Jest bardzo urozmaicona nawierzchnia, jest piasek, są tereny leśne, trochę szutru. Także bieg jest szansą dla każdego. Bardzo wyrównuje szanse, bo każdy, kto czuje się lepiej lub gorzej na różnych nawierzchniach, będzie tutaj miał szanse większe lub mniejsze, żeby do konkurencji odrobić lub stracić.
Biegam regularnie ultra biegi górskie, więc mam przed sobą jeszcze ultra kotlinę 138, więc to jest takie przetarcie, powiedzmy, przed tą ultra kotliną, tak to traktuję.
Biegają Telewizja TVS, Radio Jura, Radio Kraków, biegipolskie.pl, Wszystko o bieganiu.pl, Biegaj i zwiedzaj.pl. Organizatorem festiwalu jest Fundacja Family.
To jest tak, że każdy, kto zaczyna, po pewnym czasie dochodzi do takiego wniosku, co jego organizm jest w stanie bezpiecznie dla niego znosić. Część osób zostaje przy takich dystansach krótszych, typu 5, 10, 20 km, czy nawet maraton, bo wydaje się, że maraton to jest ekstremalny wysiłek, ale jak porównamy to do tras tutaj, które mamy 52 km, 111 czy 206, to ten maraton wydaje się takim biegiem krótkim. Każdy zawodnik dochodzi do takiego momentu, w którym właśnie tę barierę sobie stawia, może nie każdy, większość. Natomiast część jest taka, mniejszość, która tę barierę sobie przesuwa co jakiś czas.